Ważne daty z historii Polski, które trzeba znać. Konstytucja trzeciego maja. Konstytucja trzeciego maja została uchwalona w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden uznawana jest za pierwszą w Europie i drugą na świecie po Konstytucji Stanów Zjednoczonych. Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden została uchwalona przez Sejm Wielki, zwany również czteroletnim, ponieważ obrady tego Sejmu, jak się domyślacie, trwały cztery lata, od tysiąc siedemset osiemdziesiątego ósmego roku do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Konstytucja trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt jeden była najważniejszą reformą Sejmu Czteroletniego. Autorami konstytucji byli król Stanisław August Poniatowski, polski polityk, dramatopisarz i poeta Ignacy Potocki oraz duchowny i uczony Hugo Kołłątaj. Konstytucja trzeciego maja regulowała prawa i obowiązki mieszkańców oraz zasady organizacji władzy państwowej. Wprowadzała trójpodział władzy, dzieląc ją na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Zniesiono liberum veto, które uniemożliwiało przeprowadzanie reform, odtąd uchwały tworzone przez Izbę Poselską miały przechodzić większością głosów. Odebrano prawo głosu i decydowania o sprawach państwowych gołocie, czyli szlachcie nieposiadającej ziemi. Zniesiono wolną elekcję i wprowadzono dziedziczność tronu, odtąd Rzeczpospolita miała być dziedziczną monarchią konstytucyjną. Zacieśniono więzi między Rzeczpospolitą a Litwą poprzez zniesienie podziału na oba kraje. Wprowadzono stałą armię, której liczebność miała sięgać stu tysięcy żołnierzy. Ustanowiono podatki w wysokości dziesięć procent dla szlachty i dwadzieścia procent dla duchowieństwa, mieszczanie i chłopi byli zwolnieni z płacenia podatku. Katolicyzm został uznany za religię panującą, jednocześnie zapewniono tolerancję i swobodę wyznań. W którym roku została uchwalona Konstytucja trzeciego maja? W tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku.